No, witajcie. Tutaj dzisiaj jestem z Szymonem, sobie na spokojnie pracujemy.
Dzień dobry.
Cześć. <laughs> Dobra, co jest najważniejsze, w pewnym momencie będziemy robić wcinkę na 72J, bo kiedyś ktoś mnie tam prosił, żeby pokazał, jak to się robi, ale zanim tam dojdziemy, to musimy sobie przespawać tuby i tak dalej. Daj mi projekt, Szymon, bo według Tomka tuba czerwona miała być luźna. Czekaj, to nie te projekty, ludzie. To zrobimy chyba na razie tak. O. No, miała być luźna. A nie jest. No.
Jak miło.
Mhm. Ale zobaczę, może to jest coś już nieczynne, tylko nikt nie przyjechał, nie rozciął tego. Po prostu mu się nie chciało. I tyle. No i wam tu pokażemy, jak po kolei lecimy. Kolejny budynek mamy do podłączenia, do uruchomienia. To sobie ograniczę. O. Kolejny budynek to ma 32 mieszkania. Wcześniej sobie z kolegą pojechaliśmy do głównej stacji, tak zwanej Old. Mieliśmy sygnał prawie 3 dB na plusie. Później 2,30 mieliśmy na punkcie tam, gdzie splitter żeśmy wstawili. I za splitterem już mamy 1 minus 1,4, nie?
Dokładnie.
No. I tak zawsze sobie mierzę po kolei. Widać, że to jest stary projekt, stara mufa, bo to jeszcze ani nie patch panelówka, ani nic. Widać, że jeszcze po staremu to wszystko robiłem. Aha, tu już wiem, po co to był ten trytek. Dobra.
Jeszcze tylko jeden punkt.
To powinien złapać to za to. O. Ja sobie tu zawsze spinam, żeby właśnie mi nie latały te. Dobra. Mamy odpowiedź. Tuba jest wprowadzona, ale nie jest pospawana.
Dobra, i tak musimy się dostać do tego.
Tak, nie łamiąc innych. Dobra. To żeby sobie to nam nie latało, to ja zawsze się ratuję tym.
Szkota ciachniemy.
Tak, szkoda.
No łatwiej, najlepiej.
Widzę, że Szymon już parę razy ze mną był. Się parę rzeczy się nauczył.
Dobra, możesz puścić. Nie złamie się tuba, nie złamie się tuba.
Okej, chyba.
Jak nie, to będę dzwonić, szybko będziemy naprawiać. Dobra, ściągamy. Dobra. Z czego do czego? Panie kolego. Tak, z naszej tej czerwoną tu mamy wprowadzoną. Widzę, że jeszcze to wszystko po staremu robiłem.
No to ten już w sumie
Tylko coś za mało dla mnie tych włókien. Panie Habranku.
miało być 12.
No.
I... Aha, tutaj są jeszcze powrażane jakieś.
Tu, czekaj. Widzisz, niebieska jako jedyna ma jeszcze nie rozcięty. To wszystko rozcięte. Dobra. No widzisz, ten jako jedyny utrwalił się nierozcięty.
Pytanie, czy coś z tego potrzebujesz, czy coś jest na przelot?
No nie, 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 nie. Niebieska, mam jej nie dotykać.
No, lepiej nie, to tak myślę.
Lepiej nie. Nie, nie dzisiaj. <laughs> Dzisiaj tego nie dotykamy, panie kolego. To sobie od razu wywalamy to tu, o, żeby nas nie korciło do cięcia. No tu widać, że tu mamy, widzisz, wcinkę taką średnią. To jedno zawija nam się, ale powiedzmy jak tak, o, zawiniemy sobie, o, niech tak zostanie, o, dobra.
Cudnie.
Nie, mrówka faktycznie, możemy to rozcinać.
Możemy rozcinać.
Tak, bo ci pokażę na zdjęciu.
Dobra, to te...
Na niej nic nie ma. Widzisz, myśmy dopiero się wpięliśmy. Widzisz?
Okej.
Na niej nie ma nic.
To te spawy są...
Kiedyś coś było, ale już nie ma.
Dobra.
Bo jest druga przezroczysta. Czekaj.
No.
Jest druga przezroczysta uruchomiona. Jest pospawana. Trzecia i czwarta też jest wszystko po... O, trzecia, czwarta tu jest pospawana. Dobra.
Czyli na pewno te spawy już są nieaktualne.
Tak. Tak, możesz ciąć pis. Możesz ciąć.
Bo tu widać, że tylko tuba leci do fajnego budynku i one są nieużywane. Prawdopodobnie kiedyś to była dla kogoś transmisja, jak był ten no te
Te? Kontenery jakieś?
U21, co mieliśmy z 5 lat temu. Mistrzostwa piłki nożnej U21, co mieliśmy, nie?
A, dobra.
Co ledwo co stadion został wybudowany. Dobra, to rozcinaj do końca.
To zaraz telefon od Tomka, to nie działa, to nie działa.
No, tu było tu, nie? Było przecięte.
Mhm.
I zespawane było, widzisz, z tym jakimś. No to jest. A powiem ci, że ta przełącznica jest martwa. Tam, jest martwa.
W tym?
Mhm.
No to z czego? My mamy coś tam podłączone.
Ale nie ten światłowód.
Aha, okej.
Do tego budynku dochodzimy dwoma światłowodami. Albo jednym. Ten nas interesuje. To nas chyba interesuje.
Dobra, to na razie na bok.
Mhm. Dobra, teraz nas interesuje. No, tą czerwoną zespawujemy z tą szarą. To jest kasetka, której się nie rusza. Dobra. No to na spokojnie możemy sobie tu wejść. Tu dajemy na górę.
Masz kółeczko?
Czekaj, zróbmy sobie mały porządek. To wywalamy tu. To z tym. Śmiecie wyrzucamy do śmietniczka szybkiego. Dobra. Odmierzamy sobie, nie? Dokąd te nam sięgały?
No to nie chcesz najpierw sobie obrać, wyczyścić i później czyścić?
Nie.
Okej.
Tyle nam starczy do spawania? Starczy. Bo tu kiedyś mieli tą serwerownię zapasową, nie?
Mhm.
No a już jej nie ma.
Hmm.
I mamy tu, nie? Skierowane.
Chyba że masz spawarkę, to już nie będę zawracać gitarę.
Ja mam tu wszystko swoje, panie.
Okej.
Masz tu buteleczkę, żebyś...
Nic się tam nie popsuło? Nie, jest wszystko chyba ok.
To jest normalny filmik, to jest gimbal. Panie, ja z tym normalnie na rowerku jeżdżę.
No zapomniałem, że będzie trakowanie. Pytanie, dajesz kawałeczek szkoty, czy po prostu normalnie trytki i tyle?
Normalnie trytki.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against.
No, mamy 12, 12 też, bo tu widzisz, wąskie gardło się zrobiło. Czekaj, tylko coś, jedną rzecz delikatnie sprawdzę. Kasetka pełna, pełna kasetka. Kasetka pełna, kasetka pełna. Trzeba dołożyć kasetkę. I to dołożymy ostatnią. Czekaj, oczywiście, że mam, panie kolego. Ja takie rzeczy już wożę w zapasie. No, dobra. Mamy kolejną kasetkę. Tylko teraz tak, pytanie, czy tą tubę dajemy sobie tu. Wkładamy na zewnątrz, nie?
No.
Przytrzymaj palcem. Ciągnie ją. Czy ją sobie tu ją przełożyć? Ale to chyba, no, ona już tu sobie będzie pracowała. Dlatego już tu taśm nie daję, bo na przykład sobie zaznaczysz, nie?
No tak.
Tu tubę, nie?
Mhm.
Powiedzmy. Zaznaczasz tubę. A bierzesz ją całkiem z dołu. To jak ją nie ruszasz kasetką, widzisz?
Wyciąga się.
Ona sobie pracuje, się chowa.
Mhm.
Widzisz, tu w tym momencie jakbyś tu dał taśmę, to by ci wyrwało wszystko. Ja wolę, żeby mi to wyskoczyło w razie czego, a nie złamało mi tą tubę.
Mhm. <laughs> Ma to więcej sensu.
No to albo sobie podciągasz to do góry, nie? Tyle ile potrzebujesz. Zaznaczasz, kładziemy.
No.
I pytanie, czy ten luz ci pasuje. A jak masz luźno tubę, to ona się z powrotem sama schowa. Dlatego już taśm nie używam.
No to.
Przy pierwszej kasetce, której nie ruszasz, nie podnosisz, bo nigdy jej nie podnosisz, to tam daję taśmę.
Okej.
A tu jak widzisz, jaką masz różnicę. I myślę, że tak to zostawimy to na zewnątrz, bo ona wtedy ma się gdzie schować się, nie?
Mhm.
Też możesz zastosować tutaj, jak widać, taką tak zwaną tą tubę transportową, bo kiedyś to uczyli, że światłowód wchodzisz, ucinasz tubę, same włókna, dajesz tą tubę i te włókna mają w tej tubie się sobie pracować, jak ruszasz.
No. Aha, w taki sposób.
Tak. Tylko weź pod uwagę, taką jedną tubę wchodzisz do kasetki, tak? I koniec.
Mhm.
A jak masz czasami jeden światłowód wchodzisz i rozdzielasz się na 5, to takich tub 5 nie włożysz. Nie ma szans, żebyś tu zmieścił.
No tak.
Dlatego stosujemy same tasiemki, nie tasiemki, takie pierdoły. Dobra. Zaczynamy od tuby szarej, bo tam szarą żeśmy pospawali, nie? Odmierzamy sobie na spokojnie. I tu nie musisz trzymać.
Trzyma ci się? Dobra.
No, sama się trzyma. No, dobra, to mamy. To same możemy sobie obrobić. A zaraz się weźmiemy za chyba biało. Czekaj chwilkę.
Masz kółeczko?
Widzisz?
No.
Ten światłowód mamy wyżej, on jest wyżej. Widzisz, ja trzymam go palcem. Nic mu się nie dzieje.
Mhm.
No, to na to trzeba zwracać uwagę. Czy masz niżej, to wtedy to coś się nie zgadza, nie? Ale dobra. Jakie kółeczko? A, kręciołek.
Kręciołek.
Kręciołek, kręciołek. Oczywiście, nawet tu chyba zatrzymam. No i tu nam się dławik zrobił. Do tej mufy tam dalej. Jeden dławik nam się zrobił i trzeba poprawiać wszystko. Dobra, ja tu zacząłem stripować. Panie kolego. A
Nie wiemy, że jest.
to. Do którego koszyka żeśmy mierzyli?
Wiesz, dla pewności możemy jeszcze raz spróbować
Ale co?
wymierzyć, ale jestem przekonany, że do górnego.
No tak, zaraz to sprawdzimy dla pewności.
Właśnie nie wiem, ostatnio jak nimi ciąłem, to też jak masło po prostu. Nawet nie wiedziałem kiedy... A, ucięte. No fajne.
Jak się płaci, to tak trzyma.
Mm. <laughs>
Tylko ja szybciej je gubię niż się zużyję, wiesz? Później Tomek mi opierdziela, dlaczego na fakturze mam trzy te boczne miesięcznie. Ten czy na dłuższe nam starczy? No nie, starczy. Spokojnie starczy. Tylko tak, tu jedną rzecz musisz pamiętać. Jak będziesz kiedyś mufę robił,
Mianowicie?
jeśli ta tuba ci się rusza, nie?
No.
Nie zawijasz do dużego kąta, tylko robisz tak. Nie lecisz tu, tylko tu. Dlaczego? Bo jak będzie ci się podnosiła, widzisz, on ci się będzie zaciągał. No tu ci pokażę w ten sposób.
No dobra, ale to czekaj, on ci się zaciąga tam. Więc on będzie...
No dobra. Wiesz, się zaciąga, nie?
No.
Widzisz, już tu ci się robi takie wybrzuszenia.
A, wybrzuszenia.
To później czasami na refraktometrze ci się wybrzuszy te aramidy.
Dobra.
Nam się wybrzuszają, nie? I później nagle patrzysz w mufie 2 decybele na mufie masz straty, nie?
Aha.
Przychodzisz, robisz tak, jest czysto.
Jest okej. Dobra.
Dlatego ja się nauczyłem, że jak robię tak, wiem, że ona się rusza, to wolę już mieć ten zapas, niech ona se pracuje tu, jak ruszasz.
No. Mhm. Dobra.
No.
Pytanie, trochę skracamy w takim razie, czy... Nie.
I tyle. Mało kto na to zwraca uwagę, ale czasami nieraz widziałeś, nie?
Ja tu mów.
Jak są pofalowane.
No nie.
To ci się włókna wtedy wyciągają, on tu się tu klinuje i nie ma gdzie się schować. No, dobra.
To fakt.
To co, 12 kolejna.
No to już ci mówię, w czym takiego niezbyt cieszącego. Tu jak odbijamy do tuby 20, do światłowodu 24J.
No.
Tu sobie zaraz sprawdzimy, czy mamy sygnał, nie?
Mhm.
To była najłatwiejsza część zadania, co robiliśmy teraz. Najgorsze jest to, liczyłem się, że w stronę tam do góry będzie 48J.
Jest 24.
Mhm. I będziemy robić wcinkę na tubie, która jest aktywna. I jak coś zwalimy?
Mamy do spawania wszystko.
Nie.
Nie?
To jest transmisja. No nie, ja nie mam podglądu do tego.
A.
No, jak udupię to na to, to nie będę wiedział, że wiem.
<laughs>
Ale myślę, że będzie dobre.
Miło.
Tą tubę wykorzystujemy.
Podnieść ci coś, przytrzymać?
Nie, na razie niech tu jeden grzebie, bo połamiemy sobie tubę i będziemy mieli jeszcze większy problem.
Dobra.
Dobra. Dobra. No i tak. Tam, gdzie odbijam do góry, to mamy po tej samej stronie, co ten światłowód. Dlatego widzisz, że chłopaki tutaj, widzisz, wywinęli.
Tak.
Przynieś mi projekt. Żeby ja się tu z tubami nie pomylił. Tej kasetki nie dotykamy.
Nie to.
Tej nie dotykamy.
Okej.
Tej akurat nie dotykamy. To wszystko jest aktywne. Nie podoba mi się to, co chłopaki zrobili tutaj.
Okay.
Widzisz, złapał opiską za dwie tuby.
A.
Teraz jedno, jak podnosisz, to jedna drugą ciągnie. Widzisz?
Te opiski?
Nie, rozdzieliłem po prostu tylko, żeby nie ciągnęło, wystarczy.
Okej, bo obydwie to są sadowe, dobra.
To jest to samo, tylko że złapał dwie tuby.
No.
Widzisz, jak podniosłem, to zaczęło ten.
Tak.
To zaraz najwyżej drugą też opiszemy, że tu ucieka gdzie indziej. Dlatego jak to widzisz, szpilki zostawiamy i wtedy widzisz, który to jest światłowód, nie?
Mhm.
Teraz właśnie te pręty wzmacniające zostawiamy. Dłuższe i opisujemy cały kabel, który to jest, a nie pojedynczą tubę, ale to tam mniejsza z tym. Tu uciekamy z tym. Zapasy wyciągamy.
Teraz pytanie za 1000 punktów, czy nie lepiej będzie nam tu przeskoczyć?
Pytanie, czy dołem chcesz zrobić takie ten, czy bezpośrednio?
Właśnie się zastanawiam.
Bo odpowiedź brzmi tak.
Bo tu na razie mamy jeden spaw.
No.
Jeden. Jeden, jedyny.
Na razie. Na razie.
Na razie.
A nie wiadomo, czy później będzie trzeba gdzieś to wysyłać dalej.
Czy coś zaś coś nam się nie rozbuduje?
No. To wtedy prawdopodobnie zostanie tak, jak to zostanie pospawane.
Mhm. Bo tak, tą stronę mamy z tą stroną, nie?
No.
Mamy na jednej stronie plus reszta świata. To jest na tej stronie, nie?
Mhm.
Jeśli mamy główne sygnały, pytanie, co najbardziej szybciej się rozbuduje? Wszystko w tamtą stronę, czy w tamtą stronę? Tam podejrzewasz?
Szczerze, myślę, że tak. No bo tutaj masz co? Bloki i bloki. A tam masz ewentualnie jeszcze jakieś miejsce na nowy blok.
No i tędy możemy przejść. I ładnie mamy z tym głównym naszym będzie.
No takiej opcji jeszcze nie widziałem.
Jakiej?
Żeby ktoś to tak nacinał.
Właśnie tu by przede wszystkim lekko nacinasz tak jak szkło i łamiesz. Nie rozcinasz jej do końca. Bo wtedy łatwo włókna uwalić.
Tak, ale mówię, że ewentualnie ten, złapać za te trzecie, ciach i dookoła, nie ten.
Mhm.
Ale...
No bo tu... Jak to powiedzieć, no to już te takie zamki jak widzisz, to ostrze wygląda jak już. Muszę kupić nowe. Nie, tam wytnie się. Nie ma cię nieraz. To wczoraj robiłem filmik. Ładnie, pięknie opisałem, jak się odrabia ten.
No.
I za chwilę słyszę. Tim, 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 tim mi się wyłączyła. Zapomniałem nacisnąć nagraj. <laughs> A już całe wszystkie dropy już miałem poobierane, nie?
Oj.
Już nie miałem jak zrobić porównania, którym lepiej się narzędzie się obiera. No nic, będzie kiedy indziej. No tu sobie wyobraź tubę tą transportową dawać tutaj. Jak już tu dajemy jeden, drugi.
No.
Czekaj, gdzieś tu pod palcami widziałem 1, 2, 3, czwarta już tuba. No. A ile jeszcze koszyków wolnych?
Będzie zaraz to poopisywać wszystko, nie? O, miernik mocy mamy, pigtaila testowego mamy.
Zależy, gdzie je trzymasz.
No, oczywiście, że u siebie.
Na czerwonym, tak?
Tak, na czerwoną. No żeśmy wszystko... Tam startowaliśmy na czerwonej, nie? Do 13 włókna włożyliśmy, czyli pierwsze włókno drugiej tuby. A to, drodzy klienci, mamy -2 nawet, patrz. No widzisz, jak ładnie?
Ładnie, bardzo.
No dobra, to mamy sygnał. Czekaj, muszę się pilnować, żebym się nie pomylił z tubami. No tutaj układamy tak, żeby włókno nam się całkowicie już się schowało. O. Dobra.
Z której to tuby musisz lecieć?
Z niebieskiej.
Dwie.
Tak, sodowa niebieska, sorry.
Okej.
Mrówka mamy tam, bo z mrówki przychodzimy tu, tylko już na białej tubie, nie?
To decyzję zostawiam tobie.
<laughs> Jest to wolę sobie dłuższe zostawić, najwyżej tu sobie kółeczko zostawię i tyle. Panie Szymonie, wszystko twoja wina, bo ty mnie rozleniwiasz.
Ja cię rozleniwiam.
Tak, bo wcześniej to robiłem wszystko sam. A teraz ty nakładałeś i zapomniał o tym, że mam nałożyć. No to więc wszystko twoja wina, tak jak mój Franek mówi.
No były po twojej, ale były po twojej stronie.
Nieważne, ale to jest twoja wina. No.
O.
Dobra, schowaj spawarkę. Widzisz, tu sobie robimy małe kółeczko, zawijamy. Jak byłoby to stąd? Dobra, opisujemy. Chowamy zapasy. No i dotąd już mamy jeszcze 11 włókien.
No, o tym zaczepem właśnie, o to mi chodziło.
Wiesz, ile ja w życiu tych taśm pozapominałem? Mnóstwo.